Witajcie kochani, zapraszam Was na <clears throat> mega szybki przepis na placuszki budyniowo-twarogowe. Do wykonania tych placuszków będziemy potrzebować sto dwadzieścia pięć gram twarogu, łyżkę cukru, jeden budyń, jedno jajko i pół łyżeczki ekstraktu z wanilii. A wszystkie te składniki będę sobie łączyć w takim naczyniu za pomocą blendera ręcznego. Ok, więc po zblendowaniu wszystkich składników uzyskaliśmy masę w konsystencji gęstej śmietany. I teraz będziemy smażyć placuszki na patelni teflonowej bez dodatku tłuszczu. I na rozgrzanej patelni smażymy sobie takie oto placuszki z obydwu stron. Wyglądają placuszki po upieczeniu z jednej strony. Z porcji, którą Wam podałam, wychodzi idealnie dla jednej osoby. Jest to sześć placuszków takich cieńszych. Moje są takiej grubości. Jeżeli chcecie na przykład grubsze, więc wyjdzie Wam trzy. Jeżeli chcecie więcej, po prostu zwiększacie sobie porcję. Ja swoje dzisiaj podaję z konfiturą z czarnej jagody. Możecie użyć cokolwiek tylko chcecie. Możecie użyć mus z brzoskwini, z mango, truskawek. Możecie podać je z bananem i z miodem. Na co tylko macie ochotę, możecie użyć do placuszków. Dziękuję za oglądanie i zapraszam do subskrypcji mojego kanału. Pa!